Siemano, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać oczywiście w Brawl Starsa. Dziś akurat gramy sobie tak, tutaj jak widzicie, Cordelius jest na 25 randze. Jakby wiem, miałem to wbijać na odcinkach i dosłownie nie wiem, ja na odcinkach mam takie coś, że jakoś nie jestem jakoś super bardzo skupiony, aczkolwiek dzisiaj wbijamy na Broku, więc dziś lecimy Brokiem na 25. Go już postaram się wbić głównie na filmie, na filmach, ale też wiadomo, będę się starał grać poza filmami, żeby było szybciej, żebyście, nie wiem, nie oglądali tego, nie wiem, czy to w sumie jest nudne, czy nie, ale no, zabrał mi PL Cube, no patrzcie, nieładnie. Dobra, tego sobie też nie rozwalę, zgaduję, no. O, no i dobra. No, zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji na moim kanale i już możemy właśnie przechodzić do grania. Ogólnie widzowie, możecie mi wymyślać wyzwania, ponieważ teraz robię takie coś, że nie wiem do kiedy, nie wiem przez jaki czas to będę robić. Nie no. Kurde, myślę, że tam pójdzie. Dobra, trudno. Przepraszam widzowie, czasem moja inteligencja potrafi zawieść. Dobra, idzie na tamtego i tak jest spoko. Ale wracając do tych wyzwań, możecie mi dać wyzwanie. No ja cię kręcę, a czemu on się rusza gościu jak bot? No i wygrałem. No, możecie mi dać to wyzwanie. Jak wbijemy 400 subskrypcji, to możecie mi jakieś wyzwanie w Brawl Starsie wymyśleć. Jakieś ciekawe wyzwanie. I co każde 20 subskrypcji będzie takie jedno wyzwanie, które sobie wybiorę z komentarza. No, chcę, żeby też trochę zasięgi wróciły, to wiadomo. Przez pewien czas nie mogłem nagrywać, po prostu nie miałem jak. Teraz już mogę i miałem codziennie nagrywać do 8, ale wydaje mi się, że będę nagrywać codziennie do jakiegoś 10 czy 12 jeszcze. Nie mówię, że na 100%, bo mówię, że mi się wydaje, tak, ale no, ogólnie to możliwe jest to, żebym tak długo to nagrywał. Ale możecie też pisać jakieś inne pomysły z gier. Jak widzicie, też zmieniło się moje profilowe i ogólnie dużo się zmieniło, w sensie no dużo, no.
Zacznę też robić shortsy. To nowość akurat. Zacznę też nagrywać shortsy. Wiadomo, z Brawl Starsa, z jakichś ciekawostek o postaci czy coś. No ale mam nadzieję, że fajnie się przyjmą te shortsy. Patrzcie, no strzeli, no i co, on myśli, że ja tak wychylę, no co, no. Ale dobra, już będziemy, już przechodzimy do gry, już nic nie będę gadać, bo to już jest która minuta? Trzecia, a ja, no prawie czwarta, a ja dalej mówię. No. Trzy osoby. O, tamten zginął. No to. O, tam jest Buzz. Wiem bardzo dobrze, że z nim szans nie mam, ale się mam, ale no. O, jakbym to trafił, byłoby dobrze. Patrzcie no. No jakim cudem to go nie trafiło? Nie wiem, czy ja rakietą mogę odsunąć. Nie wiem. O, moje ogólnie następne 25 rangi to właśnie będzie Brock, Colt, Buzz i chyba El Primo i Nani. Aczkolwiek nie wiem, jak to może wyjść z tym El Primo i Nanim, bo no szczerze mówiąc grałem już trochę i to nie jest takie łatwe granie na nich. No. Patrzcie, jak to wyczekał. Aha, <laughs> przegrał. Ciekawe czemu. No. Co? Wbijamy. Jak widzicie, już jest wysoko nawet. Dziś głównie będziemy grać Brockiem, więc lecimy dalej. Myślę, że dopóki zwycięska passa nie zniknie, możecie dawać mi wyzwania i za niedługo zrobię serię z oceniania waszych kont. Tylko musicie pisać. Najprawdopodobniej w shorcie to zrobię, że napiszę coś typu, wiecie, oceniam wasze kurcze. O kurcze, dobra. Nie, nieprzemyślane, przepraszam widzowie. Proszę, nie hejtujcie mnie w komentarzach teraz za to, ale kurczę, no wyszło jak wyszło, tego się nie spodziewałem akurat. No, to teraz będę się ogólnie starał robić takie poniżej 10 minut filmiki, takie nie za krótkie, nie za długie. No i tak jak mówię, shortsy będą, więc zmiany teraz na kanale będą ogólnie przez wakacje. Postaram się to utrzymywać także w roku szkolnym. Nie wiem, jak to wyjdzie, jak coś to będę wam pisać, że nie wiem, będzie opóźnienie z odcinkiem czy coś. Ale no tak jak mówię, nie wiem, bo to jest różnie.
Wiecie, no, jednego dnia muszę się na przykład gdzieś uczyć, a drugiego, nie wiem, w ogóle nic nie trzeba. To jest różnie, ale no to jak chodzicie do szkoły, to wiecie. No. No i wracając, to właśnie takie zmiany będą. No, ogólnie możecie mi dawać jakieś porady Brokiem, jak grać. Wiem, że nie siedzieć w krzaku. Ale patrzcie, no darmowy kill, no kurczę, no co on robi w ogóle? Oj, teraz już nie muszę siedzieć, bo mam 7 perkubów. Oj, oj, oj. No to może chwilkę jeszcze posiedzę, albo dobra, spróbuję. Spróbuję jakoś, bo chodzi mi o to, że tu jest, jak widzicie, kit, a kit to jest problem sam. A że ja problemów nie lubię. No co? Dobra. Serio. Tak zmarnować ulta to trzeba umieć. Dobra. No, wielkie starcie. Wyskakuję od razu. No nawet nie <laughs> zdążyłem wyskoczyć. Dobra. No. Nieźle, nieźle. Tutaj się bawi. No. Jak widzicie, spoko jest. Teraz może nabijemy sobie zwycięską pasę, ponieważ by się przydało. No i ogólnie to mam nadzieję, że spodobają wam, że spodobały, spodobają, bo w sumie dopiero to będę wprowadzać wam się te zmiany. Ja już kurczę nie wiem, słowny jestem, nie wiem, mało zrozumiały. Już po prostu wakacyjny czas jest i ja już nie myślę o tym, jak mówić. Ale no, zrobimy też kategorię w następnym odcinku skinów do postaci, więc tutaj już możecie mieć, co będzie w następnym odcinku. Tak jak mówię, codziennie odcinki. No, więc dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego i trzymajcie się. Cześć, pa, cześć. Ja to twojego kolegi też. Trzymajcie się. Pa.